Cześć, witam Cię serdecznie, ja nazywam się Kasia, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj będzie temat dotyczący karmienia piersią, a także rezygnacji z tego karmienia. Ja Wam opowiem też moją historię, więc dzisiaj zapraszam na mój odcinek dziewczyny, kobiety, które chcą przestać już karmić, a mężczyzn żegnamy i witamy w innym filmiku. No dobra. Słuchajcie, ja Wam opowiem moją historię, jak wyglądało karmienie piersią zarówno w przypadku jednego dziecka, jak i drugiego. Mój Kuba ma jedenaście lat, Różyczka natomiast ma dwa latka i w obu przypadkach wyglądało to inaczej. Na początku karmienia piersią, jeżeli chodzi w ogóle o Kubę, to ja pamiętam, że przez okres ciąży jakby nie zakładałam, czy go będę karmić, czy nie będę go karmić, natomiast pod koniec już ciąży, jak robiłam wyprawkę, to stwierdziłam, że tak, że chcę karmić go piersią i pamiętam też, kupiłam takie nakładki silikonowe, chyba po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć wtedy. To były takie najzwyklejsze nakładki silikonowe, które powo- miały powodować ewentualny brak zranienia piersi, to raz, a dwa, że jakby wyciągnięcie sutka mm, na zewnątrz. Ja nie miałam wklęsłych piersi, wklęsłych tych brodawek, natomiast y, y, faktycznie Kuba miał problem, y, ja pewnie się stresowałam, y, on był malutki, bla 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 i mieliśmy jakby problem z tym, żeby on po prostu hapsnął te, ten biuścik i zaczął pić. Y, w szpitalu, w którym ja byłam tutaj we Wrocławiu, na szczęście już tej porodówki tutaj nie ma, one też raczej nie zachęcały do tego, żeby karmić piersią. Y, wręcz przeciwnie, pamiętam, zachęcały do tego, żeby, mm, że one dadzą butelkę y, i będą w ten sposób dokarmiać, więc to nie było też takie łatwe i nie było też jakby takiej dobrej pomocy z tej strony. Pamiętam, że tego, ja byłam akurat osiem dni, bo Kuba miał żółtaczkę i tylko w jeden dzień przyszła pani, która miała mi pomóc karmić piersią. Ona przyszła w środę, wyobraźcie sobie, a Kuba się rodził w sobotę, więc ten cały okres przez te kilka dni to był dla mnie dosyć ciężki okres, bo ja po prostu kompletnie niczego nie wiedziałam. Ja też nie chodziłam do szkoły rodzenia, miałam wtedy dwadzieścia trzy lata i jakby byłam kompletnie zielona. No i ciężko, <laughs> no internet nie był aż taki świetny, jak jest teraz. No, YouTube był, ale naprawdę tyle treści te jedenaście lat temu nie było w internecie. Teraz na każde pytanie znajdziemy odpowiedź. Jeszcze chat G P T nam pewnie powie, w jaki sposób mamy karmić piersią, a wtedy naprawdę było mało takich treści, więc ten początek był ciężki. Natomiast pamiętam, że mój były małżonek tak się zestresował w ten pierwszy dzień, jak wróciliśmy do domu i Kuba, Kuba płakał, że kupił trzy mleka Bebiko w nocy w jakiejś aptece już na wszelki wypadek i na drugi dzień jeszcze szczęśliwie przyniósł trzy z Biedronki, bo mówił, że w Biedronce połowę taniej, więc pamiętam, jak się śmiałam, bo ja w ogóle nie chciałam go później już żadnego, żadnego sztucznego mleka dawać, ja po prostu chciałam go karmić naturalnie piersią. No i oczywiście to się udało i później te mleka, pamiętam, sprzedałam, bo wtedy nie miałam kasy, więc potrzebowałam, więc te mleka sprzedałam, jakby już one nie były potrzebne. Natomiast jeżeli chodzi, aha, jeżeli chodzi też o mm, przestanie jakby karmienia biuścikiem, to um, Kuba miał chyba kilkanaście miesięcy, na pewno, na, na pewno powyżej roku, wydaje mi się, że to było siedemnaście miesięcy, że mógł mieć siedemnaście miesięcy.
No i on, ja już tak jakby, on jadł wszystko i w ciągu dnia nie było jakby problemu um, z karmieniem, w sensie już nie prosił o, to, o, to, o ten biuścik tak często, natomiast w nocy sobie musiał zawsze um, wtedy jakby odbić. I na przykład w nocy nie dawał mi spać yy, i tak osiem razy na przykład mnie budził, ja już miałam naprawdę serdecznie dosyć i pytałam się pani, pamiętam wtedy też pytałam się pani doktor naszej tutaj, co mam zrobić, co mam zrobić, ona powiedziała, no po prostu przestać karmić. No i wtedy zawinęłam biust bandażem i powiedziałam, że tam już mleczka nie ma. No i jakby tam pamiętam, że Kuba jedną noc tam trochę płakał, ale już jakby później było w porządku. No i tak wyglądało um, przestanie karmienia. E, przestanie karmienia? E, zakończenie, jakie przestanie? Jezu, sorry. Zakończenie karmienia. Natomiast jeżeli chodzi o Różę, to tutaj jakby jak zaszłam w ciąży, to wiedziałam kompletnie, że e, będę chciała karmić piersią i tylko piersią, żadnych tam mlek modyfikowanych, że nic z tych rzeczy nie będzie. Oczywiście nie mam nic do tego, do tych mlek, e, do tego mleka modyfikowanego, natomiast ja po prostu założyłam, że chcę karmić piersią, kropka. No i jak Róża się urodziła, to ona, wyobraźcie sobie, o, ja urodziła w ogóle w piętnaście minut i tutaj Kubę chyba w półtorej godziny, tak mi się wydaje, albo pięćdziesiąt pięć minut? Nie, półto, a już nie pamiętam. W każdym razie Róża urodziła w piętnaście minut, ona się przyssała do biuściku i jakby zero problemu. No bardziej, że wiecie, u mnie też nie było takiego stresu, ponieważ ja już byłam drugi raz mamą i to było dużo, dużo prościej. No, jeżeli chodzi o to mleko modyfikowane, to starałam się tam chyba jej podać dwa razy czy trzy razy, jak gdzieś chciałam wyjść. Natomiast okazywało się, że Róża na, maksymalnie wymiotowała, więc w ogóle to jakby u nas się nie sprawdziło, jakby już nie próbowaliśmy, butelki też nie było. I tylko karmiłam ją piersią. No i Róża ma teraz, aha, w ogóle wyobraźcie sobie, że takie moje założenie, to jest stare założenie, że e, zanim pójdzie, i Kuba nie chodził do żłobka, Róża chodzi do żłobka i zanim Róża pójdzie do żłobka, e, to ja muszę przestać karmić. To było moje stare założenie, no bo takie było stare założenie. E, Od zawsze pamiętam, że żeby dziecko poszło do żłobka, czy żeby dziecko zostało z kim innym, to przecież nie może ka- być karmione piersią, bo właściwie to nie wiadomo co, ale przecież Róża, idąc już do żłobka, była dziewczyną na tyle dużą, że mogła wszystko jeść i jakby normalnie pić z kubka, więc jakby nie było potrzeby mm, odzwyczajania jej też od tego, no bo wyobraźcie sobie, okazało się, że ja mogę karmić Różę i ona może chodzić do żłobka, więc e, u nas było, wyglądało to następująco, że Róża po prostu chodziła do żłobka, ja odbieram o czternastej, trzynastej czy później nawet piętnastej i wtedy dawałam jej biuścik. Natomiast Róża ma teraz dwa, dwa lata i dwa miesiące i muszę Wam przyznać, że ostatnio już taka była dla mnie <laughs> agresywna, tak mnie atakowała, szarpała, zdzierała, nie wiem, dajcie mi znać, czy u Was też się tak dzieje, że im te starsze dzieci się robią, to im starsze dzieci są, tym one jeszcze bardziej chcą, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej chcą um, tą, tą pierś i e, mnie to po prostu już zaczęło drażnić, już miałam tego serdecznie dosyć, że ona na mnie tak wchodziła i tak mi wyrywała, zrywała, zrywała, szczypała, szczypała i tą drugą pierś ugniatała i mimo tego, że tak bardzo to chciałam, to tak bardzo stwierdziłam, że już mam tego serdecznie dosyć.
Jak jednego d-, e, poranka, i oczywiście noce też były nieprzespane, bo Róża mnie atakowała zarówno w dzień, jak i w nocy, publicznie, w tramwaju, e, w pasażu grunwaldzkim, w galerii handlowej, gdziekolwiek by nie była, to ona mnie atakowała. Ja ciągle jej dawałam i dawałam. No i później, e, no, miałam jakby z tym <laughs> problem, tak? Więc pewnego ranka, jak mi już tak na, na mnie wchodziła i wchodziła, to ja po prostu wzięłam i powiedziałam, że już mleczka nie będzie, że piersi są chore. Wzięłam plasterki. Słuchajcie, ja w ogóle muszę Wam przyznać, że ja nie czytałam grup żadnych na Facebooku, bo ja teraz na to nie mam czasu. E, teraz zaraz, za chwileczkę, e, będę otwierała swoją firmę, staram się o dotację, tą dotację, e, dostałam, natomiast to był taki dosyć stresujący czas, mój, e, moje przebranżowienie się, a także właśnie, e, staranie się o, te, o tą dotację, jakby tutaj chciałam przestać też karmić Różę. To był na tyle stresujący dla mnie czas, że ja jeszcze nie miałam czasu, żeby siedzieć na Facebooku, na tych grupach i czytać, więc może źle postąpiłam, może powinnam jakoś inaczej z dzieckiem rozmawiać, w każdym razie postąpiłam jak umiałam, powiedziałam, że pier-, biuścik jest teraz chory, nakleiłam plasterki i, e, że tam jest ból, bo ja mówię ból, w sensie my tak z Różyczką sobie mówimy, że to nie boli, tylko to jest ból, tak? E, I, e, no jakby dałyśmy radę, słuchajcie, ona tam płakała, ja jej wtedy pokazywałam biuścik, mówiłam, że mogę ją za-, e, zamiast za to przytulić, że jak chce być blisko, to się przytulmy, więc ona do tej pory, a to miało miejsce tydzień temu, e, wyobraźcie sobie, e, że zawsze się przytulę po prostu wieczorkiem do biuściku i jest jej tam miło, jakby on nie jest już nago, nie jest odkryty, tylko po prostu jest w bluzce, ale jakby tu w te okolice się przytulę i wtedy kładzie się, e, spać, więc uch, muszę Wam przyznać, że pierwszy dzień, mm, był troszeczkę ciężki, e, natomiast jak jej mówiłam, że to ból, że to ból, no to jakby, e, ona rozumiała, trochę popłakiwała, e, później było drugi dzień naprawdę dużo lepszy, no a później już naprawdę jakby było dużo, dużo, dużo lepiej i jej też tłumaczyłam, że jest dużą dziewczynką, że duże dziewczynki mają już ząbki i mm, że jakby du-, jak dziewczynki mają ząbki, to mogą już jeść, nie muszą pić mleczka od mamusi i tak dalej, i tak dalej. I jakby to przeszło naprawdę bardzo fajnie. Mm, mam nadzieję, że u Was również przejdzie, e, ten proces tak dosyć delikatnie i dosyć płynnie. Jakie mam dla Was rady? No właśnie, jeżeli jest już dziecko na tyle duże, że można mu powiedzieć, wytłumaczyć, że na przykład to jest ból, czy tam już teraz mleczka nie będzie, em, no to warto to zrobić. Dajcie znać, e, jakie były Wasze metody, czy jak, jak Wy planujecie odstawić od piersi. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. No i co? No i życzę Wam sukcesów, żeby to właśnie tak przeszło, e, lekko, przeszło gładko. E, no i żeby Wasze dzieciaki mogły wejść na następny etap już takich, mm, starszych, em, dzieci, dzieci żłobkowych, czy dzieci nieżłobkowych, po prostu starszych, e, dzieci, żeby mogły sobie spokojnie już dorastać jako te bez, bezbiuścikowe dzieciaki. No dobra, na tyle, na tyle. Na dziś tyle. E, pozdrawiam Was serdecznie i życzę pięknego dnia. Buziaki, pa! Drogie, kochane mamuni.